Dzień dobry. Powiem Wam tak. Jeśli ja dzisiaj pomyślałam o tym, żeby zrobić sobie herbatę, następnie starłam do niej imbir, dodałam sowitą łyżkę miodu i dodałam cytrynę. Jeśli podjęłam takie kroki spontanicznie, to wiedz, że coś się dzieje. Ogólnie jest taki jakiś sezon przeziębieniowy, bo w przeciągu tych 2 tygodni miałam zaplanowane w sumie 3 spotkania ze znajomymi. Najpierw z grupą koleżanek i w sumie umówiłyśmy się na następny dzień i w ten dzień tak naprawdę to spotkanie zostało odwołane, bo każda albo się pochorowała, albo wylądowała w przychodni ze swoimi dziećmi. 2 dni później dosłownie miałam iść do koleżanki na kawę i na masaż, bo była u mnie w zeszłym tygodniu i żeśmy tak plotkowały, gadały i przy okazji ona mnie masowała, bo jest masażystką i ma w Tychach w sumie salon, chciałam powiedzieć jak boomer, salon piękności, salon urody z siostrą. No i wiecie, robią tam różne zabiegi na twarz, na ciało i tak dalej. No i właśnie ona masuje. I tak właśnie przy okazji, tak mówię, zapytam jej, mówię, kurde, coś mnie tak pod łopatką kuje. <laughs> W ogóle teraz mam taką rozkminę, że w sumie to jest drugi film z rzędu, gdzie Wam mówię, że coś mi dolega. <laughs> Jaki geriatryk, <laughs> kurde, młoda baba. Nie no, następny vlog z sanatorium. Więc coś mnie kłuło pod łopatką na maksa i ona mówi, zwróć uwagę na to, jak na co dzień siedzisz i jak układasz ramiona. No i zaczęłam jakby siebie obserwować i okazało się, słuchajcie, że ja mam taką tendencję tak, że tak trzymam. Tak się zorientowałam, że na przykład sobie coś kroję i tutaj podnoszę te ramiona. I ona powiedziała, no właśnie o to chodzi. Także rozmasowała mi tam przez 15 minut na górze trochę, na siedząco.
No i żeśmy się umówiły, żeby zrobiła mi taki pełnoprawny, pełnowymiarowy masaż u niej. No ale właśnie też mi dała znać, nie? Że u nich też tam w domu jest sezon przeziębieniowy. I my razem we dwójkę miałyśmy jechać do jeszcze trzeciej koleżanki, która mieszka w takiej małej wiosce pod Tychami. Miałyśmy ją odwiedzić i sobie zrobić takie spotkanie po latach z liceum, bo znamy się z klasy. No i z kolei jej dziecko jest chore, <laughs> także taki sezon. I teraz ja mam tak, że troszkę, tak mi troszeczkę dosłownie rozkłada, tak jakby organizm mi mówił, żebym sobie zrobiła taki slow life teraz. Także uruchamiam moje domowe sposoby, typu chociażby herbata. Dosłownie chwilę temu przyjechał kurier. <laughs> Tam z tyłu jeszcze jedna paczka. Tam są buty z Zalando. Znaczy były buty, tam jest torba, w której siedzi Krykrulc. I dostałam kolejną przesyłkę od Eveline. Beauty and Glow. Hello beauty, it's your self-care time. Jesteś piękna. Dostałam cały taki zestaw. Serum rozświetlające, złuszczające, pianka rozświetlająca, tonik, krem nawilżający, peeling do twarzy. O, to jest coś, czym się... Jak to ładnie pachnie. Potrzebuję, bo mi się trochę łuszczy skóra tutaj wokół tych. I z tego, co czytam, to to jest enzymatyczny i mechaniczny w jednym. I bardzo dobrze, ja uwielbiam enzymatyczne peelingi. Znaczy mam jeden od 3 lat. Już jest przeterminowany. Z Bielendy, bardzo dobry. Także to będzie mój drugi krok. A to serum to tak... Bo tu jest niby takie opakowanie. A to wygląda tak. Tu jest napisane, że można to kupić w Hebe. Bardzo dziękuję. Ja w ogóle jeszcze w zeszłym tygodniu dostałam dwie paczki od Eveline z balsamami i mam całą siatkę ich kolorówki. A mam tylko jedną <laughs> twarz i jedno ciało. Ale bardzo dziękuję, bo kurczę, poznaję tyle kosmetyków nowych. Część się przydaje, część oczywiście rozdaję i korzystają bliscy, ale bardzo dziękuję. Cieszę się, że jestem na tej liście od nich i przychodzą do mnie takie prezenty.
Ty, ja cię widzę, co ty tam robisz. No.
Zobaczcie, tutaj klimacik. Jest to wrzos prawdziwy, znaczy prawdziwy. Nie ze sklepu, tylko mama była na grzybach. To ja. Trawa dla kotów.
Mama była na grzybach i grzybów nie przywiozła, ale przywiozła mi wrzos do zasadzenia. Taki prawdziwy. No. Jeju, to już wszystko to musisz sprawdzić, no tak. Chciałabym Wam podsunąć fajny pomysł na obiad, taki dość nietypowy, przynajmniej w moich stronach. To jest zupa krem z pora, gruszki i ziemniaka. To miał być duży ziemniak, ale mam takie malutkie. Najważniejszą tutaj częścią jest ta biała część z pora. I mi się udało w ogóle znaleźć takiego pora GMO, <laughs> bo normalnie to trzeba by było kupić dwa pory. Wiecie, one są takie chudziutkie i często ta biała część jest taka znikoma. No a tutaj jest taki porządny. Do tego jest w przepisie jedna gruszka, ale ja chciałabym zrobić tej zupy więcej. No i będę to kroić w talarki i podsmażać pora razem z gruszką pokrojoną w kosteczki. Chwilkę się to poddusi, później wrzucę ziemniaka i to wszystko zaleję bulionem, który już zrobiłam. Później blendujemy, przyprawiamy i jest. I podzieliłam się z Wami w sumie 20 minut temu na Instagramie informacją, że właśnie nagrywam vloga i że czasami jest tak, że są dwa problemy, <laughs> jeśli chodzi o nagrywanie vlogów. Pierwszy, albo że ludzie bardzo chcą vloga, a ty kompletnie nie masz nic do powiedzenia i wydaje ci się, że wszystko jest bez sensu, więc po co? Albo drugi problem, że masz bardzo dużo do opowiedzenia i chciałabyś w sumie trochę pokazać, co kupiłaś, a trochę pokazać paczek PR-owych, a trochę pogadać o zdrowiu, a trochę pokazać, co gotujesz. I właśnie ja mam ten problem, <laughs> bo właśnie o tym powiedziałam na stories, że jest albo tak, albo tak i że właśnie teraz mam takie gadane, że nie chcę znowu, żeby ten vlog trwał tak długo. I dostałam na to fajną wiadomość, w ogóle się nie spodziewałam, że można to tak odczytać.
Ej, Olur, ale to jest właśnie super, że mimo wszystko widzimy Ciebie w wielu wersjach. Normalizujesz to, że jesteśmy w różnych stanach, że mamy różne samopoczucie, że nie zawsze mamy coś do powiedzenia, że czasami jesteśmy przybici, a czasami się super czujemy i gadamy jak katarynki. Ja zauważyłam, że mam trochę tak jak Ty. Mam okresy przestoju, potem mam mega motywację, żeby góry zdobywać. Ja już Wam mówiłam, że tak mam. Kiedyś mi się wydawało, że dostanę diagnozę, że może jestem jakaś dwubiegunowa, że tak mam. Nie, słuchajcie, odpisałam tej dziewczynie, że tak ma każdy, tylko właśnie są osoby, które się zajeżdżają. Przeczytałam to ostatnio w ogóle w książce, którą dostałam do recenzji. Ja w ogóle planowałam zrobić osobny filmik z tą recenzją, ale pomyślałam sobie, że to idealnie pasuje do tej wiadomości. W ogóle jestem taka szczęśliwa, że ja mam takie fajne książki do recenzji. To są książki, które ja autentycznie wzięłabym do ręki w Empiku i jestem po prostu bogata w taką wiedzę świetną. Nie wszystko jest na terapii, ale właśnie tu są takie terapeutyczne tematy. I zajebisty tutaj jest rozdział o kocham Cię pod warunkiem, że działasz, reagujesz, spełniasz oczekiwania, osiągasz wyniki. I właśnie tutaj jest o takiej miłości warunkowej i społeczna presja ciągłej produkcji. To jest książka Jak nauczyć się szczęścia w każdych warunkach i uwolnić się od schematów. I cudowna jesieniarska okładka. Nie ocenię książki po okładce, ale tu możesz zrobić wyjątek. W kulturze zachodniej obowiązuje właściwie tylko aktywny sposób bycia. Zajebisty przykład tutaj jest. Osoba, która pracuje po 10 godzin dziennie przez 6 dni w tygodniu z grafikiem wypełnionym spotkaniami, będzie postrzegana jako odpowiedzialna i godna podziwu. Nawet jeśli jest nieszczęśliwa. Tymczasem osoba, która pracuje tylko 4 dni w tygodniu, żeby móc zająć się dziećmi lub swoim ogródkiem, zostanie zaszufladkowana jako hippies lub nierób. Nie wiem, czy znacie Monikę Daly. Ona, by the way, jest z Tychów, mieszka w Anglii od wielu lat i ostatnio ona o tym mówiła, że kończy z pracą w przedszkolu i będzie się zajmować pełnoetatowo pieczeniem tortów, bo to jest jej pasja i do teraz robiła to na boku, ale że ma w sobie coś takiego, że nie potrafi być do końca z tego dumna i nie potrafi do końca nazwać tego pracą, bo przecież to jest tylko pieczenie tortów i ona nie piecze tych tortów od 9 do 17, tylko może w sumie upiec sobie ten tort od 21 do 24, wtedy kiedy, nie wiem, dzieci jej nie biegają. I ona powiedziała, że ma takie poczucie, że jakby ludzie jej gratulują, a ona nie może tego skategoryzować jako praca.
Tak samo jest właśnie z Instagramem czy z YouTube'em, że też nie potrafi nazwać siebie youtuberką czy instagramerką, no bo w sumie tam się ona nie zajeżdża i w sumie jest to przyjemne i w sumie tak samo jak z pieczeniem tortów sprawia jej to przyjemność, więc jak to nazwać pracą? I mamy taką presję. Mi się też bardzo długo w ogóle wydawało, że ja zawsze muszę być produktywna. Tak samo też na terapii przerabiałam temat, że czasami na przykład jestem mniej wygadana albo mniej błyskotliwa i mniej elokwentna i na przykład wtedy, nie wiem, nie dodaję filmiku, bo mi nie wyszedł taki, jaka byłabym w tym swoim piku inteligencji. I na przykład pani powiedziała, że ale to jestem dalej ja. I to nie chodzi o to, że wtedy, kiedy ja jestem w moim piku, żeby się tylko wtedy pokazywać, żeby tylko wtedy się spotykać z ludźmi, tylko właśnie w tych różnych wersjach swoich się pokazywać i się akceptować. No i właśnie tutaj autor poruszył kwestię tej takiej warunkowej miłości, bo niestety niektórzy z nas zostali nauczeni, że dopiero pod jakimś warunkiem zostaną zaakceptowani, gdy przyniosą jakąś ocenę, albo na przykład byli chwaleni, gdy pokój był posprzątany, bo gdy nie było, no to bywało różnie. No i później w życiu dorosłym na przykład wydaje nam się, na przykład takiej Oli teraz, że gdy nagra perfekcyjny film, że wtedy będzie godna podziwu, godna uwagi. Oczywiście to wszystko jest na poziomie nieświadomym. Ja sobie teraz tak gadam o tym, bo przeczytałam, bo też było to na terapii. No ale to są właśnie takie fajne smaczki, że za tym perfekcjonizmem też się właśnie kryje taki jakiś lęk przed tym, że możemy być niezaakceptowani w tej rozładowanej baterii, nie? Że możemy też się pokazywać, wychodzić do ludzi, gdy jesteśmy na 50% albo na 60%, na 70% i wcale nie musi być to 100%, nie? Także bardzo, bardzo fajne wnioski też mam po tej książce. Taka przypominajka, że nauczyliśmy się, że dopiero gdy coś zrobimy, gdy jacyś będziemy, gdy coś powiemy, gdy coś będziemy robić, to wtedy będziemy zaakceptowani. Bardzo fajna jest ta książka, naprawdę. Jeśli ktoś kiedyś się zastanawiał nad tym w ogóle, czy jest szczęśliwy, albo sobie myślał, że chciałby być szczęśliwy, no to tutaj jest taka przypominajka o tym, że szczęście to nie tylko jakby nieustanne poczucie radości, bo to wcale nie o to chodzi, tylko właśnie chodzi o jakąś konsekwencję naszych zachowań, Jakieś takie odkopanie się spod różnych naszych takich schematów, takich myśli, które zostały nam przekazane właśnie w dzieciństwie. Tak uczy, że razem nawet z lękami, z poczuciem żalu czy tęsknoty, że dalej jakby można to szczęście odczuwać. Właśnie bardzo dużo tych schematów i przekonań przerabia. To jest w ogóle najważniejszy klucz. To jest to, co się robi, przetrawia na terapii rzetelnie. A tutaj właśnie no po raz kolejny wiedza fajna, terapeutyczna, psychologiczna, w bardzo taki fajny sposób napisana i w każdych warunkach i uwolnić się od schematów. To jest właśnie najważniejsze, żeby się uwolnić od schematów i później już jest z górki. Hejoo, witam się z Wami dzień później i bardzo, ale to bardzo wykrakałam. Wczoraj wieczorem już tak o godzinie 20 ja już się zdecydowałam iść spać, poszłam się umyć i tak dalej i po 21 już leżałam w łóżku, bo przeszkadzał mi każdy głos, wszystko było za głośno, ciągle chciałam ściszać telewizor. Obudziłam się dzisiaj o 4 z takim bólem gardła. I co jeszcze? Aha, no i jeszcze dodatkowo, słuchajcie, wieczorem nieodpowiedzialnie chyba umyłam włosy, ale muszę Wam powiedzieć, bo umyłam włosy nowościami i jestem bardzo zadowolona. To było tak na ślepo testowanie <clears throat> nowych produktów. Ja na początku vloga mówiłam Wam, że dostałam paczki PR-owe. Zobaczcie, ja tutaj mam, tutaj na przykład jest cała siatka kolorówki z Eveline i do tego dostałam nowość, czyli szampony. A ja przez to, że dostaję od dziewczyn z Insight kosmetyki już od roku, tak naprawdę to ja sobie nic nie kupiłam do włosów, tak sama od siebie. Mówię, spróbuję. I Jestem zadowolona. Jak na kosmetyki drogeryjne, tutaj jest bez SLS-ów, 97 naturalnych składników, 97%. Nie wrzucałam jeszcze tego na lupę kosmetyczną. Tak naprawdę nie jestem specem, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jak to składowo wygląda. Kompleks drogocennego organicznego olejku arganowego, roślinnej keratyny, olejki z oliwy i kokosa, bioaloes, ceramidy. Zapach, wiecie, że ja kocham, to muszę sprawdzić zawsze. I ten zapach jest taki okej dla mnie. W nocy jak się przebudziłam, to miałam tak, to tak dziwnie pachnie. I tak ten zapach nie jest w moim guście, muszę wam powiedzieć, ale jest świeży, taki perfumowany, taki... <laughs> No. I myślę, że te mycie wieczorne włosów i siedzenie dość długo z wilgotnymi, dopóki ich nie wysuszyłam, mnie po prostu załatwiło. I czuję to, ale włosy mam super, słuchajcie. Wyglądam lepiej niż na <laughs> wcześniejszych nagraniach, mam wrażenie, bardziej promiennie i te włosy. Ja tutaj nie robiłam nic. Odbiór wcześniejszego, poprzedniego filmu przerósł moje najśmielsze oczekiwania. Już pisałam na Instagramie te podziękowania, że naprawdę, no, że jesteście przekochani, bo nie spodziewałam się, że tak dużo osób będzie chciało coś napisać, skomentować. To zawsze gdzieś tam po krótszej przerwie gdzieś tam cieszy i naprawdę mnie to zmotywowało do tego, żeby nagrywać więcej. Niby się mówi, żeby motywacji nie szukać na zewnątrz, tylko wewnątrz siebie, ale no nie ukrywam, działa to jednak tak, że aż się, po prostu mi się aż zachciało dla Was tworzyć. W temacie odporności i jeszcze w sumie w temacie nerek z poprzedniego odcinka, to piję sobie taki sok z żurawiny 100%, miąższ z żurawiny 100%, naturalnie mętny. I ja go mam z lokalnego warzywniaczka, także nie wiem, czy w marketach są takie zdrowe rzeczy bez koncentratów i tak dalej.
Ach, tu są same żwirki. Czyli jeszcze jedna paczka do wysłania jest. Zamówiłam jeszcze nowe żwirki na testy. Wiem, że ostatnio mówiłam, że znalazłam swój idealny, ale powiem Wam, że chciałam sprawdzić coś tańszego. Nie ukrywam, miałam mega dużo wydatków w tym miesiącu, a tamten żwirek, który ja sobie wypatrzyłam, kosztuje dużo. I zdecydowałam się sprawdzić jakby tą samą markę, bo to jest też Tigerino, ale o 40 zł za opakowanie mniej. Na jedzeniu oszczędzać dla kotów nigdy nie zamierzam, ale na tym, gdzie lubią kupę, ale na tym, gdzie lubią kupę, przecież można. Ty moja dziupa, ty. Patrzcie, co ona robi. Ty jesteś taka fajna, ty jesteś takim moim promyczkiem. Jesteś moim największym promyczkiem. Promyczku! Cześć kochani. Nowy dzień, nowa ja. W takiej odsłonie myślę, że już <laughs> jak tak patrzę na podgląd, to już aż się prosi o zakończenie tego vloga. Bardzo ciekawy tutaj eksperyment wyszedł, ponieważ na przestrzeni tych kilku klipów, tych kilku dni można zobaczyć jakby jak rozwijało i ewaluowało moje samopoczucie. Dzisiaj dostałam ataku śmiechu na Instagramie, <laughs> bo chodziłam w takim turbanie. Mi było zimno i chodziłam w takim <laughs> turbanie po domu i się nagrałam wam tak na Insta Stories. Tak mówię, kurde, kogoś przypominam, ktoś tak nosił. I przypomniałam <laughs> sobie o tej postaci z Harry'ego Pottera, Quirrell, który w Kamieniu Filozoficznym na samym końcu ściągnął ten turban, a z tyłu głowy miał Voldemorta. I po prostu jak sobie to skojarzyłam, to zaczęłam się tak chichrać. Mam spam wiadomości, że płaczecie ze śmiechu. Także słuchajcie, <laughs> jeśli ktoś chce jakieś korepetycje online z obrony przed czarną magią, to z Olą Quirrellem. <laughs> Zapraszam Was na Zooma, aby dostać link. Piszcie w komentarzach, słuchajcie, poproszę o dostęp. A teraz już sami rozumiecie, kończę. Dziękuję. Mam nadzieję, że dobrze spędziliście czas. To będzie długi vlog i jeśli jesteście na końcu, to już kwestia tego VIP, to no ja naprawdę podziwiam. Super, dzięki, że spędziliśmy razem ten czas. Mam nadzieję, że nie marudziłam, bo nie lubię strasznie takich marud, którzy tam ciągle mnie coś boli i tak dalej. Ja mam wrażenie, że ten vlog był o tym. Buziaki wysyłam i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!